Pokrzywa to też chwast spod płotu, ale bardzo cenny dla zdrowia. Jest to surowiec farmaceutyczny. Interesuje się nim przemysł zielarski. Dlaczego? Dlatego, że to jest składnik mieszanek o działaniu moczopędnym. Źródło przede wszystkim składników mineralnych. Pokrzywa została doceniona ze względu na to, że zawiera bardzo dużo na przykład żelaza, magnezu. To są wszystko pierwiastki, które są bardzo potrzebne organizmowi, zwłaszcza na przednówku. Pokrzywa jest pierwszym zielem, które było wykorzystywane przez ludzi, którzy mieli problemy z wyżywieniem się. Te liście nadają się do jedzenia, więc trzeba pamiętać, że pokrzywa to jest roślina jadalna i roślina lecznicza.
Jako roślina jadalna pokrzywa może być zastosowana w różnoraki sposób. Kiedyś była stosowana właśnie tak jako pokarm głodowy, czyli na przednówku, kiedy już zapasy po zimie się kończyły, a kiedy ona się pojawiała, była stosowana jako takie polewki gotowane, czyli takie, dzisiaj nazywalibyśmy to zupami. Bardzo dobra taka wiosenna zupa z młodej pokrzywy, gdzie albo końcówki pędu takie młode, żeby były, albo całkiem te malutkie takie pokrzywki zbieramy, parzymy i robimy taką zupę krem z nich. Jeżeli chodzi o sałatkę, to tak samo bierzemy, listki obrywamy i sparzamy i siekamy. Już te, tylko sparzamy wrzątkiem, przelewamy właśnie, żeby pozbawić tych piekących właściwości, żeby w buzie nas nie piekło na przykład, bo to nie jest chyba raczej za miłe e, wrażenie. Kolejną rzeczą, którą możemy z pokrzywy zrobić, to jest również e, sok. Za pomocą e, sokowirówek czy, czy, czy wyciskarek wolnoobrotowych możemy e, wycisnąć z niej sok i mamy mocno zielony, mocno trawiasty w smaku, ale bardzo zdrowy i jeżeli dodam do tego cytryny, bardzo dobry sok. Poza kulinariami pokrzywa to również e, uroda, bo oprócz e, właściwości takich, które nam daje do środka, kiedy ją jemy, możemy zastosować i przygotować z niej płukanki na przykład do włosów, które wzmacniają włosy, które e, usuwają część problemów ze skórą, e, ale to też można dalej iść i z tego również tonik przygotować do twarzy na przykład, gdzie przy różnorodnych problemach mamy na bieżąco swój własny, świeży tonik, który możemy przez kilka dni, co kilka dni świeży sobie przyrządzać.
Polecamy pokrzywę. To nie jest chwast spod płotu, to jest naprawdę cenna roślina, a przepisy znajdziemy na stronie uczelni.
Stronie.